Siemka, z tej strony Słomiany i tematem dzisiejszego filmiku są drugie sezony. Powiem Wam, kiedy moim zdaniem stworzenie ich jest możliwe, a kiedy nie. I te możliwości rozpisałem sobie na parę punktów. Punkt pierwszy. Anime na podstawie mangi, ale twórcy dają własne zakończenie. Tutaj doskonałym przykładem jest Soul Eater, gdzie końcówka została całkowicie stworzona przez twórców. Nie ma to nic wspólnego z mangą, ponieważ w końcówce anime Maka przebudza się jako broń i całkowicie miażdży głównego przeciwnika. I czy stworzenie drugiego sezonu byłoby według mnie możliwe? Otóż, no zawsze jest jakaś możliwość, ale nie sądzę, żeby stworzyli drugi sezon, ponieważ pierwszy zakończył się, w ogóle Soul Eater, anime Soul Eater, może nie mówmy to jak o sezonach, anime Soul Eater skończyło się w taki sposób, że według mnie stworzenie kontynuacji nie jest możliwe. Twórcy musieliby naprawdę jakoś z tego wybrnąć w umiejętny sposób, a wątpię, czy im by się to udało, ponieważ według mnie końcówka jest beznadziejna. Jeżeli twórcy dają własne zakończenie, to naprawdę musieliby dobrze wybrnąć z tego, co przedstawili nam i jakoś to sensownie połączyć. Punkt drugi. Anime na podstawie mangi, ale urwane w momencie, który daje możliwość dokończenia. I tutaj świetnym przykładem jest High School of the Dead. Anime High School of the Dead obejmowało jakieś 5 tomów mangi. No i oczywiście, w pewnym momencie sądzę, że na pewno twórcy dokończą to anime, ponieważ no, manga została niedawno wznowiona. Na chwilę obecną jest 7 tomów, więc musiałoby powstać jeszcze 3, żeby no, w miarę dokończyć. I nie wiem, czy historia się zamknie w 10 tomach, ale na pewno kiedyś, według mnie, kontynuacja High School of the Dead powstanie. Więc czy anime na podstawie mangi, ale urwane w momencie, który daje możliwość dokończenia, może mieć drugi sezon? Oczywiście. Punkt trzeci. Anime na podstawie visual novel zakończone w momencie, kiedy nie da się zrobić drugiego sezonu. I tutaj posłużę się przykładem School Days. Nie wiem, czy wiecie, ale studio Overflow, czyli to, które stworzyło School Days, wydało oprócz tej części jeszcze 3 visual novelki, które zawierają bohaterów School Days. Tylko że nie nazywają się School Days 2, 3, 4, tylko mają zupełnie inne tytuły. Pierwsze było School Days, drugie jest Summer Days, trzecie jest Cross Days, a czwarte jest Shiny Days. I twórcy powiedzieli, że Shiny Days nie będzie miało jakby kontynuacji w pewnym sensie, po prostu nie powstanie nic już po Shiny Days. School Days zakończyło się po prostu w momencie, kiedy nie ma możliwości zrobić drugiego sezonu. Chyba że jeżeli zrealizowano by Cross Days, to mogliby twórcy zrobić tak, że to, co się działo w School Days, to był sen Makoto. Po prostu w Cross Days Makoto budzi się i okazuje się, że to, co działo się w School Days, mu się przyśniło.
Jednak osobiście wolałbym, żeby jeżeli już by twórcy tworzyli Cross Days, to wolałbym, żeby to nie była kontynuacja, tylko odrębna historia. Bo w Cross Days pojawiło się znacznie więcej bohaterów, którzy mogliby naprawdę fajnie urozmaicić historię animki. Więc wolałbym po prostu, żeby to była odrębna historia. Tak, i jeszcze jest tak, że anime jest na podstawie visual novel i zakończone jest w momencie, kiedy da się zrobić drugi sezon. I tutaj posłużę się Steins Gate'em. Nie wiem, czy wiecie, ale anime Steins Gate opierało się najpierw na visual novelce. Potem powstało anime, następnie potem mangi. Na chwilę obecną jest ich 10. I każda z nich zawiera elementy anime. I tak, stworzenie drugiego sezonu byłoby jak najbardziej możliwe w przypadku Steins Gate'a, ponieważ no, jest jeszcze multum wątków, które nie zostały wykorzystane. Jakieś 3 miesiące temu pojawiła się kolejna manga, light novelka dokładnie, Eigoukaki no Pandora. I te <laughs> mangi nadal wychodzą. To nie jest tak, że zatrzymał się na tych 10. Prawdopodobnie jeszcze wyjdą. Myślę, że jeżeli anime jest na podstawie visual novel, to są dwie możliwości. Może zostać dokończone i nie może zostać. I czy byłoby to naciągane w przypadku School Days? Myślę, że tak. Że byłoby trochę naciągane. Jeżeli osobna historia by była, to byłoby w porządku. Natomiast Steins Gate, kontynuacja, odrębna historia, bym się cieszył z obu. Jeżeli twórcy mieliby w ogóle jeżeli kontynuacja byłaby słaba, w sensie, że to połączenie nie byłoby zbytnio sensowne, to nie. To wolałbym, żeby Steins Gate, drugi sezon Steins Gate był odrębną historią. Tak, kolejnym punktem jest anime, które skończyło się definitywnie. Zrealizowano całą mangę, ale twórcy mogą wymyślić kontynuację. Tutaj posłużę się przykładem Toradora, ponieważ manga Toradory skończyła się definitywnie, ale jeżeli twórcy anime by sporo zapłacili za stworzenie kontynuacji, no to na pewno byłoby to możliwe, ale myślę, że takie robienie na siłę byłoby bez sensu. Nie chciałbym, żeby... Wolałbym, żeby na przykład Toradora skończyła się na tym, co było. Nie, żeby była doklejana jakaś kontynuacja. I tak, to są te kombinacje. <clears throat> Oczywiście tak mówię, że czasami jest możliwe, czasami nie. Generalnie jest tak, że drugie sezony są zawsze możliwe. W końcu to Japończycy, to wiadomo. <laughs> Oni zawsze coś wymyślą, ale nie. Jak jest sensowna możliwość kontynuacji, to spoko. Ale jeżeli byłoby coś tworzone na siłę, to nie chciałbym, żeby były tworzone drugie sezony. <clears throat> Po prostu to, co przedstawiłem wam, to tak to wygląda po prostu według mnie. Więc podsumowując, jeżeli chodzi o mangi, które nadal wychodzą, w przypadku Steins Gate, to ten drugi sezon anime byłby możliwy. I tutaj nie ocierałoby się o żaden fandom czy coś w tym stylu. Ale jeżeli chodzi o School Days, no to stworzenie kontynuacji już by nie było możliwe. Więc animki, które są na podstawie visual novel, Ale zostały zrobione tak, że nie da się zrobić no, kontynuacji, to wolałbym raczej, żeby nie powstały. Oczywiście bardzo bym się cieszył, gdyby powstało Cross Days, ponieważ jestem fanem School Days, muszę wam powiedzieć, i no na pewno bym się ucieszył, ale jeżeli byłoby to zrobione bez sensu, na pewno by mi się to nie podobało. Ale jeżeli twórcy by wymyślili coś sensownego, osobna historia, spoko, ale kontynuacja robiona na siłę, nie. Co do High School of the Dead, no to już wszystko powiedziałem. Mam nadzieję, że to anime powstanie za jakieś, nie wiem, 3 lata może, 4. Jest to taka optymistyczna wizja, ale zobaczymy. Natomiast co do anime, które otrzymały własne zakończenie, to twórcy musieliby się naprawdę postarać, żeby ich kontynuacja była bardziej sensowniejsza, żeby kontynuacja była spójna z tym, co oferował pierwszy sezon, to co nam pokazano. No i tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to mile widzianą łapkę w górę. Dzięki za oglądanie.